W tym filmie opowiem wam o jednych z najgrubszych akcji, które wydarzyły się na dwa B dwa T od roku dwa tysiące siedemnastego do dzisiaj. Jest to druga część historii tego serwera, a pierwszą macie tutaj, więc zapraszam. Zaczniemy od roku dwa tysiące siedemnastego. Liczba graczy wahała się od osiemdziesięciu do dwustu. Zamieszanie wywołane przez Rushera oficjalnie wygasło. Na serwerze została niewielka grupa jego fanów, a sytuacja ekonomii dwa B dwa T po kilku exploitach związanych z duplikowaniem przedmiotów chwilowo się poprawiła. Rok rozpoczął się intensywnie. Kluczowym graczem tego okresu został Hermetic Lock, który w połowie lutego założył grupę Spawn Masons, gromadzącą czołówkę najpotężniejszych graczy serwera. Znani są z tworzenia ryzykownych baz w pobliżu spawnu, wiecznie narażonych na grief. W ten sposób zaznaczają swoją dominację i grają zgodnie z ideą. W końcu słowo spawn jest nawet w ich nazwie. Głównym celem ich działalności jest tworzenie imponujących struktur ekipą samych wpływowych graczy. Są grupą odpowiednio dużą, by sprawnie budować i dobrze się bronić, oraz wystarczająco małą, by zachować bliskie relacje między członkami składu. Są odpowiedzialni za jedną z najbardziej charakterystycznych i przez długi okres największych znaków na niebie na spawnie. Chodzi dokładnie o zmodyfikowany symbol masoński, który służył jako ich logo. Został zbudowany w dwa tysiące dziewiętnastym roku z obsydianu przy użyciu specjalnych botów z baritonem, które praktycznie same tworzyły ten znak dniami i nocami na wysokości Y dwieście pięćdziesiąt sześć, co znacząco utrudniało jego griefing. W marcu tego roku rozpoczynają się wyścigi do World Borderów. Powstaje kilka ekip, które po drodze stworzą ciekawe lokacje. Temat jest bardzo rozległy, a większość poruszyłem w swoim filmie o mojej podróży do World Borderu. Spójrzcie jednak na bazy takie jak Point Nemo i Point Dory, stworzone przez X plus Digging Group. Po samym Point Nemo dwudziestego dziewiątego marca nie było już śladu, a Point Dory stało do dwudziestego maja. Kordy zlikował gracz X X Q.
Look at this. They were waiting for me. It's actually them. Wow, chest for fit. Welcome to Nemo. There it is. The world border of two B two T.
dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące siedemnastego zniszczona zostaje kolejna niesamowita baza. Tym razem chodzi o Summer Melon. Najważniejszą osobą odpowiedzialną za tę lokację jest Toshi, który swoją drogą mocno przyczynił się również do stworzenia Winter Melon, zniszczonego w marcu tego roku. Główny powód? Zemsta. Kim byli grieferzy? Dobrze nam znany fitmc i Alpha Computer. Co ciekawe, chłopaki jeszcze wtedy należeli do ekipy Spawn Masons. Reszta grupy nie popierała jednak tego zniszczenia i wkrótce ich drogi się rozeszły.
I got a crystal for you, old buddy. Come here. He logged. G G, old buddy. Looks like I win this time. I'm the landlord, and you forgot to pay rent.
szesnastego września hiszpański youtuber Elrich M C wrzucił filmik z rozgrywki na dwa B dwa T. Doszło tym samym do zabawnej i chaotycznej sytuacji. Cały czat serwera zapełniony był rozmowami i spamem w języku hiszpańskim, ze względu na przypływ jego fanów. Pod koniec tego samego miesiąca na serwerze wyłączono elytry. Powodem były ogromne lagi. Wielkie ilości chunków ładowane w szybkim tempie sprawiały kłopoty serwerowi, który nie radził sobie z tak dużym przyrostem plików w krótkim czasie. Kiedy wróciły, tego dowiecie się później. Końcówka dwa tysiące siedemnastego była dość nudna, a na szczęście kolejny rok zbliżał się nieubłaganie. Mam dla was jeszcze jedną ciekawą informację, bo partnerem dzisiejszego odcinka jest Yahaha Studios. Jest to platforma, która pozwoli wam stworzyć trójwymiarowe, interaktywne przestrzenie bez konieczności kodowania, a jedyne co was ogranicza to wasza wyobraźnia. Wystarczy, że użyjecie gotowych obiektów, które są przechowywane w chmurze i przesyłane do was w czasie rzeczywistym, kiedy tylko ich potrzeba. Od razu możecie je zastosować na swoim świecie, a jest ich tysiące, więc jest z czego wybierać. Ja na przykład na swojej planecie zrobiłem wielkie jeziorko lawy, postawiłem i powiększyłem trzy ogromne kamienie, a z nich wylewa się jeszcze więcej lawy. Wpisywałem to, co mnie interesuje w wyszukiwarkę obiektów, były tam różne style danej rzeczy, które się wybierało, a one pojawiały się na świecie. Wygląda to naprawdę potężnie, epicko i anarchicznie, co lubię, a całość zajęła mi mniej niż pięć minut, bo jest to bardzo intuicyjne. Kiedy skończycie swoją pracę, możecie opublikować świat i grać na nim z przyjaciółmi na komputerze i telefonach. Zapraszam was do pobrania darmowej aplikacji Yahaha Studios, link w opisie i w przypiętym komentarzu. dwa tysiące osiemnasty. Liczba graczy waha się od stu do dwustu pięćdziesięciu. Jest to ostatni rok ery hype'u. Można by rzec last but not least, chociaż trzeba przyznać, że działo się trochę mniej, a przez ostatni rok ery hype'u przejdziemy dosyć szybko. Najgłośniejsze akcje miały miejsce w drugiej połowie roku. Można dodać, że wtedy doszło do szóstej i siódmej okupacji spawnu, polegających na zabijaniu, więzieniu nowych graczy i utrudnianiu im gry. pierwszego maja. To właśnie wtedy serwerowy celebryta Jared dwa tysiące trzynaście rozpoczyna swoją akcję thirty-one Days, thirty-one Griefs, która wkrótce zostanie nazwana Miesiącem Destrukcji. Co tu dużo mówić, największy griefer serwera robi to, co potrafi najlepiej. W przeszłości udowodnił, że potrafi zrównać z ziemią kilkuletnie pokaźne struktury. Między innymi był odpowiedzialny za zniszczenie Imp Space, w której był zbudowany ikoniczny i oryginalny Jezus z dwa B dwa T. Jeden z graczy i użytkownik Reddita pochwalił się nawet, że zgrifował z Jaredem swoją własną bazę, co jest dosyć dziwne. Jednak jak wiemy, na każdego znajdzie się grubsza ryba. Gracz o niku Berdler do gry dołączył w marcu dwa tysiące siedemnastego roku i zaledwie rok później wywołał niemałe zamieszanie. dwudziestego piątego maja założył on ekipę The Builders Heaven, a dzień później zlikował adres I P Jareda. Kilka dni potem zgrifował The Bowdeken i Block Game Mecha. Gracze byli do niego źle nastawieni, pojawiło się wiele głosów, że nie gra czysto i zdradza swoich sojuszników dla zdobycia sławy.
Zdarzało się, że grifował lokacje osób, które mu zwyczajnie ufały. Sam Berdler próbował bronić się przed zarzutami, jednak nie miał wystarczających dowodów na niewinność. W zasadzie był tak skompromitowany, że nikt z liczących się graczy nie był do końca skłonny mu zaufać. W dwa tysiące dwudziestym przeprosił za swoje zachowanie na Reddicie, co może wskazywać na przyznanie się do win. Jednakże gracze dwa B dwa T dalej nazywają go śmieciem i nic nie wartym graczem, a do dziś pozostaje częściowo aktywny. Czerwiec przynosi nam miażdżący dla ekonomii serwera exploity. Odkryty został trzeci Donkey Dupe, a nieznany gracz zhakował informacje wszystkich użytkowników serwera. Ekonomia znowu leżała na ziemi, a wartość miały jedynie zhakowane kity. Dupe został naprawiony dopiero dwudziestego pierwszego września, czyli przez cztery miesiące gracze mogli pomnażać swoje przedmioty. Jednak wielkimi krokami zbliżały się kolejne dziury w systemie gry. Ekipa Goodwill Trading odkryła book banning. Był to zupełnie nowy sposób na wieczne pozbycie się dowolnego gracza z serwera. Polegało to na wręczeniu ofierze shulker boxa z podpisanymi książkami, które były wypełnione stoma stronami maksymalnej ilości znaków. Ilość danych zawartych w tym prezencie była za duża, by serwer mógł to przetworzyć. W efekcie posiadacz zostawał kikowany bez możliwości powrotu. Jakby tego było mało, w listopadzie na światło dzienne wyszedł dupe pozwalający na duplikowanie chunków. Powodem były znowu książki z masą danych sieciowych. Nie pozwalały na poprawny zapis odkrytego chunka, w efekcie czego chunk się dublował, a co jak się domyślacie było przyczyną ogromnych lagów, jak i kolejnych zduplikowanych przedmiotów. I tak w bugowo-lagowych klimatach zakończyła się era hype'u. Hausemaster wkrótce miał stawić czoła wszystkim dziurom i exploitom w kodzie, a serwer wchodził w kolejną, nie mniej ciekawą fazę rozwoju. Początek ery automatyzacji. dwa tysiące dziewiętnasty. Liczba graczy wahała się tutaj od dwustu do ośmiuset. Sam dwa tysiące dziewiętnasty przyniósł kolejne ciekawe sytuacje, co by nie mówić, serwer rozkręcał się coraz bardziej. Początek roku nie należy znowu do najciekawszych. Zacznijmy więc od marca. To właśnie wtedy algorytm YouTube'a zaczął promować filmiki związane z dwa B dwa T, a razem z tym przyszła największa od dwa tysiące szesnastego roku aktywność. Oczywiście nie obyło się bez mocnych exploitów. jedenastego kwietnia to dzień God Mode exploita, który sprawiał, że przy pomocy specjalnego moda osoba poruszająca się na świni była po prostu nieśmiertelna. Jak się szybko okazało, gracz Satisfaction zbackdoorował moda i dostawał dostęp do kordów oraz adresu I P każdej osoby, która go używała. Na buga nie nabrał się żaden poważny gracz, a dowody na spamerski God Mode dostarczył Haxified na Reddicie dwa B dwa T. dwudziestego szóstego maja grę na serwerze i streamy z niej zaczął Etika. To kolejny YouTube streamer, który próbował swoich sił na dwa B dwa T.
Oh, here we go. We're in the server. We're in the server. Oh shit, it's time. It's time, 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 it's time. What the fuck? This, this chat, where are we?
Where are we? Holy shit. How do we get, how do we get in? What is this place?
Choć jego serwerowa historia nie jest niczym znaczącym, to jest pewna sprawa, która poruszyła jego widzów i część graczy. Co jakiś czas na serwer trafiały plotki łączące realny i wirtualny świat. Chociażby ta z lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku o Jaredzie dwa tysiące trzynaście, który rzekomo został aresztowany. Oczywiście okazało się to nieprawdą. dziewiętnastego czerwca Etika dodał film w formie listu pożegnalnego, a sześć dni później potwierdzono jego samobójstwo w Nowym Jorku.
I'm sorry, yo. I'm sorry I pushed you all away. I wish it didn't have to be this way. I shouldn't have pushed so many people away. Now I've got nobody. In an attempt to be edgy, I fucked up my entire life. Was it the social media? Was it the mental illness? Was it the edginess? It was a mix of all of them.
Na serwerze zaczęto stawiać mnóstwo budowli upamiętniających Etikę, a jego konto zostało zhakowane jeszcze tego samego roku i pozostaje aktywne do dziś. Stoi za tym jeden z członków Vortex Coalition. jedenastego sierpnia Bachi Bach Bach startuje z Infinity Incursion, Nieskończone Powstanie. To kolejna spawnowa inicjatywa, która przyniosła wiele ciekawych baz, takich jak Operation Black Sky i dwa tysiące dwadzieścia Water Cube. czternastego sierpnia na serwerze wreszcie wróciły długo wyczekiwane elytry. Był to jeden z kroków podjętych przez Housemastera, który wcześniej zapowiedział naprawę nielegalnych itemów i ogólny remont serwera, w tym wyłączoną w dwa tysiące siedemnastym elytrę. We wrześniu udało mu się spatchować Entity Speeda, a jakiś czas później w okolicach października wyeliminował book banning i pozbył się kilku book banerów, banując ich ze sklepu i uniemożliwiając zakup priorytetowej kolejki. Ekipa exploiterów o nazwie Brownman, odpowiedzialna między innymi za bookbany, postanowiła zemścić się na Hausemasterze. Tak oto powstała akcja No Server November, będąca oczywistym nawiązaniem do No Nut November. Chłopaki budowali lag maszyny każdego dnia listopada w celu skraszowania serwera. Używali też różnych modyfikacji i exploitów, a to w połączeniu z maszynami sprawiało, że na dwa B dwa T nie dało się komfortowo grać. Czasami nie dało się grać wcale, serwer po prostu padał. Do akcji przyłączyło się wiele osób, a jednorazowa inicjatywa N S N zmieniła się w coroczną tradycję. Pod koniec tego roku przyszedł wreszcie moment spatchowania Donkey Dupe'a. Ekonomia serwera mogła powoli wracać do normy. dwa tysiące dwudziesty. Liczba graczy od pięciuset do tysiąca czterystu. Wszyscy doskonale wiemy, co wydarzyło się na początku dwa tysiące dwudziestego i trwało przez jakieś dwa lata. Pandemia. Przede wszystkim więcej czasu spowodowane lockdownem sprawiło, że na dwa B dwa T pojawili się nie tylko nowi gracze, ale i masa youtuberów, a na serwerze ruszyły ciekawe projekty. czwartego maja fitmc wbił milion subów, co pokazuje, jak wielkie zasięgi wykręcał z lora tego serwera. dwudziestego maja, czyli po niecałym roku od powrotu Elytry, zostaje ona znerfiona. Sposób na obejście nerfa przy pomocy drobnej modyfikacji plików pojawił się już tego samego dnia.
Za to dwudziestego piątego maja po sporej przerwie itristan zjawił się na serwerze. Jakoś w tym samym czasie popbob i zero x dwadzieścia dwa zgrifowali między innymi staż Brownmanów. Rzekomym powodem miał być misgendering. popbob jako naczelny troll serwera, wokół którego powstało wiele memów, zażyczył sobie, by używać żeńskich zaimków w stosunku do niego. Należy to respektować, jeśli prosił o to z osobistych powodów, jednak w tamtej chwili wyglądało to jak jego kolejny żart. Jak widać, część Brownmanów nie uszanowała tej decyzji i spotkała się z zemstą. I to w zasadzie ostatni ślad po Pop-Bobie. Obecnie jest on nieaktywnym graczem, a raczej nieaktywną graczką i ciężko znaleźć informacje, co tam u niej słychać, chociaż mówi się, że starzy gracze grają dalej na dwa B dwa T na alternatywnych kontach, których ników po prostu nie znamy. dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku Redstoner dwa B dwa T przeprowadził akcję, w której chciał sprawdzić, w jakim czasie zostanie spriobanowany na tym serwerze. Co oznacza prioban? Jest to kiknięcie z serwera i dostanie bana na kupno priorytetowej kolejki. Czyli praktycznie nie możesz grać. Na filmie możemy zauważyć, że w sumie nie robi on nic nielegalnego, bo stawia i kopie netherrack. Ale spójrzcie, gdzie on się znajduje. Wokół niego są bloki obsydianu, a w momencie, gdy serwer jest już gigantycznie zlagowany, przez dziurę możemy zauważyć, że jest on prawdopodobnie na spawnie serwera na obsydianowym dachu jednej z budowli. Do tak potężnego crasha serwera doszło przez tak zwany light exploit. Polega on na tym, że wokół niego całe niebo jest pokryte obsydianem i blokuje dopływ światła na teren pod nim. Musiał to robić w dzień, bo wykopując blok netherracku powodował dopływ światła do ogromnego terenu poniżej, po czym od razu go odcinał, murując to tym samym blokiem i tak w kółko. Spowodowało to niemożliwą do przetworzenia ilość informacji dla serwera. dwunastego października na dwa B dwa T wraz z ekipą wbija amerykański Karol Friz Wiśniewski. Oczywiście chodzi tu o mister Beasta, który planował nagrać odcinek z najstarszego serwera anarchii na swój gamingowy kanał. Za Beastem przyszło setki nowych graczy, co oczywiście nie spodobało się oldfagom, czyli weteranom serwera. Koniec końców Beast zrezygnował z serii z dwa B dwa T na YouTube i nie pojawił się z jego strony żaden film. W listopadzie wróciła akcja No Server November, także nic ciekawego się wtedy nie wydarzyło, chyba że interesuje kogoś skraszowany serwer. O wiele ciekawsze wydarzenie miało miejsce ostatniego dnia tego roku. Padł wtedy ciekawy rekord. Brown Many i ekipa od nieskończonego powstania postawili milion bloków T N T na spawnie z okazji nowego roku. Był to masywny kloc T N T, który możecie zobaczyć na tym materiale. I tak oto wybuchowym akcentem wbijamy w rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy i lecimy dalej z erą automatyzacji. Liczba graczy od siedmiuset do tysiąca czterystu.
dwunastego lutego ekipa Motorway Extension Gurus ukończyła ukośną autostradę w Netherze na kordach minus X plus Z. Tym samym połączyli oni wszystkie ekstremalnie oddalone punkty serwera. Screeny z ich wypraw wyglądają kozacko i co by nie mówić, chłopaki zrobili niezłą robotę. Budowanie autostrad po czterech latach przechodzi do historii. A w tym samym miesiącu, bo na początku maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego, fitmc dobił dwa miliony subów na swoim kanale YouTube. Oznacza to, że w ciągu roku przybyło do niego około miliona widzów. osiemnastego czerwca na dwa B dwa T przeprowadzono atak DDoS. Pomyślicie, że zdarza się. Ciągłe backdoory, exploity i crashowanie, więc taki atak nie jest niczym wiele straszniejszym. Jednak ta sytuacja jest trochę inna. Padło nie tylko dwa B dwa T, ale między innymi Hypixel czy Bedwars Practice. Dokładnie tego samego dnia hausemaster dodał pierwszego od roku posta na Reddicie, w którym napisał, że włącza z powrotem test kropka dwa b dwa t kropka org. Ten serwer jednak tak samo padał przez DDoSy. Odpowiedzialny za atak był zbanowany już użytkownik Twittera The Talking Bear. Posty o atakach pojawiały się na jego koncie dziesięć do dwudziestu minut przed tym, gdy dany serwer przestawał wyrabiać. Najbardziej prawdopodobne jest, że sam przeprowadzał ataki DDoS albo był dobrym znajomym osoby za to odpowiedzialnej. Przerwa techniczna spowodowana atakiem trwała na dwa B dwa T ponad sześćdziesiąt godzin. Między piętnastego a szesnastego lipca na światło dzienne wyszedł nocom exploit, który powstał około dwa tysiące osiemnastego roku. Dokładne wytłumaczenie działania exploita może się wydawać dosyć skomplikowane, jednak samo działanie było proste, a zarazem pomysłowe. W bardzo dużym skrócie, exploit ten pozwalał na uderzenie dowolnego bloku na wybranych koordynatach i dawał informację zwrotną, jaki jest to blok, o ile chunk, w którym on się znajdował, był załadowany. Jeżeli nie był załadowany, serwer nie dawał odpowiedzi, jaki to blok. W ten sposób namierzyć można było naziemne bazy bez konieczności wielogodzinnych wypraw czy modlenia się o leak kordów. Exploita używała ekipa Nerds Incorporated, gdzie znajduje się itristan i popbob. Na następny dzień hausemaster spatchował exploita, który był łatwy w naprawie, jednak niesamowicie ciężki do wykrycia, bo nie pozostawiał o sobie informacji w plikach serwera. Mimo tego przyniósł ogromne zniszczenie, bo z tego co wiem działał niewykrycie przez dwa lata, zbierając przy tym kordy wszystkich baz graczy. Tutaj widzicie zdjęcie heatmapy dwieście pięćdziesiąt sześć tysięcy na dwieście pięćdziesiąt sześć tysięcy kratek. Im ciemniejsze punkty na heatmapie, tym większa obecność graczy w tamtym miejscu. Przy pomocy tej mapy odnaleziono setki baz i tajemniczych staszy na dwa B dwa T. dwudziestego września i kolejny exploit. Nazywał się Black Holes i używała go ekipa Armorsmith Followers. Polegał on na chunkbanowaniu osób z priorytetową kolejką. Jak to robili? Było to bardzo proste.
Wystarczyło dużo piachu spadającego w pajęcze sieci, by T P S-y serwera spadły do zera, co prowadziło do ogromnego laga. Serwer wykrywa spadający piach jako entity, a pajęcza sieć wydłuża moment spadania piasku, co powoduje, że serwer ładuje ogromną ilość entity przez jakiś czas i T P S-y po prostu spadają do zera. Na dokładkę trzydziestego grudnia zmieniono czas maksymalnej pojedynczej sesji grania na dwa B dwa T z ośmiu do sześciu godzin. No i wreszcie dwa tysiące dwudziesty drugi. Liczba graczy waha się od trzystu do ośmiuset. Jak widać, liczba graczy trochę spadła w porównaniu z dwa tysiące dwudziestym pierwszym, jednak teraz utrzymuje się na mniej więcej równym poziomie. Z wartych uwagi budowli trzeba powiedzieć o nowym rekordowym spawn logo stworzonym w Netherze przez Highway Workers Union. Prace nad tym dziełem skończyły się w marcu. Symbol składa się z dwudziestu ośmiu milionów stu sześćdziesięciu ośmiu tysięcy dwieście osiemdziesięciu pięciu bloków obsydianu. Dla porównania wcześniej wspomniany Masonic Eclipse ma ich tylko dwadzieścia osiem milionów sto pięćdziesiąt cztery tysiące siedemset sześćdziesiąt dwa. Aktualnie hausemaster pracuje nad wdrożeniem serwera na nową wersję Minecrafta jeden osiemnaście, a prace na serwerze testowym trwają od stycznia tego roku. ósmego maja poinformował on, że rozpoczęła się już czwarta faza upgrade'u, a od dwudziestego czwartego maja można wchodzić na serwer używając klienta jeden kropka osiemnaście. Z tym, że sam serwer bazowo funkcjonuje jeszcze na jeden dwanaście dwa. Jeśli upgrade zostanie wprowadzony bez większych kłopotów, to kto wie, być może następne lata przyniosą jeszcze więcej graczy i ciekawych sytuacji. I tak oto dotarliśmy do końca najważniejszych wydarzeń z serwera, które jak widać tworzą bardzo ciekawą historię. Zasubskrybuj kanał, bo serio tworzenie tego filmu zajęło mi bardzo długo, przygotowanie tych wszystkich informacji, także zostaw łapkę, zostaw suba, mam nadzieję, że zasługuje. Do zobaczenia w następnym odcinku. A jeżeli obejrzałeś film do końca, napisz hashtag hausemaster w komentarzu.